PCDN dziś była na wycieczce w Kazimierzu Dolnym i przywiozła prezenty, gadżety tak zwane. Jeszcze przypomnę, że w najbliższy czwartek będzie koncert, czwarta edycja Grania przy Romanie. Granie przy Romanie, godzina 18, jest już wszystko załatwione, zarejestrowane. Spotykamy się na koncercie patriotycznym ku czci niepodległości Polski prawdziwej, gdzie Roman Dmowski wywalczył w sposób dyplomatyczny w Wersalu granice Polski i w ogóle istnienie państwa polskiego po 123 latach niebytu na mapach Polski. Więc zapraszam w najbliższy czwartek, to będzie 20 czerwiec, Warszawa, Plac na Rozdrożu, godzina 18. No, a teraz pokazuję gadżety. Ja w ogóle piję tutaj fajną wodę, polecam. To jest gruzińska, bardzo zdrowo ponoć. A tu mam gadżety z tak zwanego Kazimierza nad Wisłą od ekipy PCDN. I co my tu mamy? Mamy tu takie wypieki, ładnie pachnące. To jest piekarnia Sarzyński Kazimierz Dolny. O, tak. Oryginalny ten. A w środku mamy oczywiście cebularz. Cebularz, czyli taki cebula z makiem z Kazimierza Dolnego. Takie coś. No jak w Kazimierzu, no to oczywiście musi być ten kogucik ich wypiekany, prawdziwy, oryginalny kogut z Kazimierza Dolnego. Słuchajcie, jest, słuchajcie, czerwiec 2024 i takiego koguta dostałem od ekipy PCDN-u, za co dziękuję. Bardzo pachnie, świeżutki. Zjem go z miodem albo z cebulą jakąś, nie wiem jak to się je, ale bardzo fajne, czyli cebularze są i jest kogucik. Kogucik naprawdę wypiekany, pięknie, oryginalny, świeżutki, prosto z Kazimierza nad Wisłą. No i turystyka, turystyka, jeszcze raz turystyka.
Ludzie biorą przykład, jeżdżą i bardzo dobre. Dobrze, a ja was jeszcze tutaj troszeczkę smaku narobiłem. Słuchajcie, przyjdźcie na granie przy Romanie. Możecie przynieść jakieś swoje wypieki i jedzenie albo coś do picia dobrego. Bawmy się. Niepodległość to wolność, patriotyzm bez nadęcia. PCDN promuje to, ja promuję jako człowiek z Podlasia, Podlasia XXI wieku, bo mamy XXI wiek, słuchajcie, tak to wyszło. Więc jeszcze raz zapraszam na granie przy Romanie i sława wielkiej Polsce. Trzymajcie się słodziutko, dobranoc wam mówię, bo już jest noc. No i proszę nacisnąć guziczek taki, albo ja to zrobię, bo to jest za bardzo, za bardzo, za bardzo. O, tak. Skomplikowane.
Jestem tobą, między nami zamarł czas, moje dłonie ciągle dają kształt, w moim sercu serca twego słyszę rytm. Jestem tobą, a to będziesz ty!